To jest w sumie taka sielanka. Sesja raz na pół roku, a w międzyczasie można sobie imprezować i cieszyć się z życia. Salę uniwersytecką, wykładowców wyobrażałem sobie w ten sposób. Ogromna, wielka sala z tymi takimi krzesłami, które idą do góry w taki gradacyjny sposób. I ten profesor gdzieś tam hen, hen, daleko w dole. Za chińskiego Boga się tego nie nadrobi na 2, 3 czy 4 tygodnie przed sesją. I to był dla mnie spory szok. Ja się czułem jak na wojnie pod ostrzałem karabinu maszynowego. Zły duch zwany sesją porywa tych studentów. Więc to jest taki maraton, po którym po prostu jesteście padnięci, jakbyście przebiegli 40 kilometrów umysłowo. Trzeba ogarnąć dwa kosmosy jednocześnie. Powiem wam, że to jest kosmos. Matko Boska, to zaraz ta sesja, to za pół roku miało być dopiero. Sesja zaskakuje studentów podobnie jak zima drogowców. Dopiero jak się studentowi zaczyna dupsko palić, to się wtedy bierze do nauki. Filologia, czyli z języka greckiego umiłowanie słowa. I to zarówno mówionego, jak i pisanego, czyli literatury. I dziś kilka słów o filologii włoskiej. Zapraszam. Pierwsze pytanie, jakie się pojawia, to jak dostać się na filologię włoską? Otóż trzeba zdać maturę, a oprócz tego dwa przedmioty rozszerzone. Pierwszy z nich to język polski, a drugi to język obcy nowożytny. No i najczęściej to jest język angielski. Jak wysoki musi być wynik? Jak ja zaczynałem 5 lat temu, to trzeba było mieć około 80% z obydwu tych przedmiotów. Znaczy suma musiała wychodzić 80%. Czyli można było mieć na przykład z angielskiego 90 i z polskiego 70, ale razem jak się to podzieliło, to musiało wychodzić 80%. Czy to jest wysoko? Moim zdaniem tak, ale pamiętajcie też o tym, że na żadną filologię nie idą ludzie, którzy słabo sobie radzą z językami. Także trzeba być na to przygotowanym. Kolejne pytanie, które bardzo często ludzie sobie stawiają, to czy idąc na filologię włoską muszę mieć przynajmniej podstawy języka włoskiego? Otóż nie trzeba. Można przyjść nie umiejąc zupełnie nic. Ja na przykład jak zaczynałem, to umiałem tylko spaghetti i pizza i proszę bardzo, oto jestem italianista. 100% przed wami stoi. Czyli można. Natomiast jest trudno, dlatego że na początku nauki Studentów dzieli się na grupę zaawansowaną, która startuje mniej więcej z poziomu A2, B1 oraz kilka grup podstawowych. W moim przypadku to były 3 grupy podstawowe i w sumie jednych i drugich studentów było około 80. Ta grupa podstawowa ma bardzo trudne zadanie. Mianowicie w niezwykle krótkim czasie musi dogonić swoim poziomem grupę zaawansowaną. I to jest bardzo duże wyzwanie, dlatego że zajęcia z praktycznego włoskiego są niezwykle szybkie, niezwykle intensywne. Wprowadza się bardzo dużo czasowników, rzeczowników w trakcie jednej lekcji. Bardzo często pojawiają się w ogóle tabelki, które potem we własnym zakresie trzeba wkuwać na pamięć. Więc ta praca jest niezwykle intensywna. No, do tego stopnia, że co pół roku jedna z tych grup podstawowych przepadała. Po prostu ludzie nie zdawali. Oczywiście była jakaś część, która może nie tak wyobrażała sobie italianistykę i stwierdziła, że jednak z tego rezygnuje, ale było mnóstwo osób, które chciało kontynuować, a jednak ich poziom był za niski. Wyobraźcie sobie, że moje studia licencjackie zaczęło ponad 80 osób, a skończyło nieco ponad 20, czyli co czwarta osoba. Wynik niski, ale też pokazujący, jak trudne są te studia. Moje wyobrażenie o studiowaniu w ogóle było mniej więcej takie. To jest w sumie taka sielanka. Sesja raz na pół roku, a w międzyczasie można sobie imprezować i cieszyć się z życia. I być może tak jest na innych studiach humanistycznych czy na jakichś kierunkach ścisłych również, ale nie na filologii włoskiej. Otóż tutaj trzeba mocno zapieprzać od samego początku. I jeżeli sobie narobicie zaległości, a zaczynacie przygodę z włoskim od zera, tak jak w moim przypadku, to potem za chińskiego Boga się tego nie nadrobi na 2, 3 czy 4 tygodnie przed sesją. To jest po prostu nierealne. Dlatego musi być regularność w nauce. Właściwie powiem wam, że ja nie zauważyłem jakiejś dużej zmiany między liceum a studiami. Znaczy było bardzo podobnie. Na przykład jak chodzi o salę. Nie wiem jak wy, ale ja salę uniwersytecką, wykładowców wyobrażałem sobie w ten sposób. Ogromna, wielka sala z tymi takimi krzesłami, które idą do góry w taki gradacyjny sposób. I ten profesor gdzieś tam hen, hen, daleko w dole, jakby w innym świecie. I ten wykład prowadzony w taki właśnie typowy uniwersytecki sposób, czyli wykładowca tam sobie mówi, studenci notują. No i pewnie na wielu kierunkach to tak wygląda.
Ale na italianistyce w większości nie. To znaczy tak, po pierwsze nie byłem <laughs> nigdy w takiej sali. Nie prowadzono zajęć w tego rodzaju sali, więc to już była pierwsza sprawa. Sale wyglądały po prostu tak jak w szkole. Ławeczka, krzesełko. No a druga sprawa jest taka, że bardzo wiele zajęć to ćwiczenia lub konwersatoria, które wymagają interakcji studenta z wykładowcą. I to był dla mnie spory szok. Druga sprawa jest taka, że oczywiście student ma większą autonomię i nie jest aż tak często poddawany sprawdzanej wiedzy, jak to było wcześniej w liceum na przykład, bo pamiętacie dobrze na pewno, ile było odpowiedzi ustnych, kartkówek niezapowiedzianych, zapowiedzianych, sprawdzianów nawalone w tygodniu. No i oczywiście, że tego tutaj w takim wymiarze nie ma. Natomiast cały czas są kolokwia, które są w gruncie rzeczy kartkówkami, tylko się inaczej nazywają. Jest również coś takiego jak odpowiedź ustna, ale oczywiście, że nie na ocenę, jasna sprawa, ale jeżeli przychodzisz na zajęcia z włoskiego i na przykład wczoraj poznaliście kilkadziesiąt nowych czasowników i ty nie jesteś w stanie odmienić większości z nich, no to przypał. To znaczy niby cię nie ukrzyżują za to, ale z drugiej strony jakoś tak głupio, no nie? Przychodzisz na zajęcia, no i co, no bo po co pan tu przyszedł, nie? Jesteśmy dorosłymi ludźmi, szanujmy się i jeżeli chcemy się czegoś nauczyć, no to dajmy coś od siebie też, nie? Więc to na pewno. No i jak chodzi o samą sesję, to to jest trochę jak matura, tylko co pół roku. No i z filologii włoskiej jest to matura <laughs> bardzo trudna, dlatego że egzamin praktyczny z języka włoskiego trwa 4 godziny. To jest po prostu <laughs> niewiarygodnie męczące. I tak na wszystkie sposoby was tam przeegzaminują, że nic się nie ukryje. Nie? I egzaminem, który najczęściej eliminował studentów, to właśnie praktyczna nauka języka włoskiego. Ja zaczynałem w grupie D podstawowej, tej początkującej, i potem ta grupa została zlikwidowana. Po pierwszym półroczu przeszedłem do C. Grupa C też przepadła, przeszedłem do B. B przepadła i w końcu znalazłem się w A, więc ja się czułem jak na wojnie pod ostrzałem karabinu maszynowego, albo jak w jakiejś, albo czułem się jak w takim, wiecie, filmie grozy, jakimś horrorze, w którym wchodzicie razem do jednego domu, zaprzyjaźniacie się, a potem zły duch zwany sesją porywa tych studentów i zostaje ich tam dwóch, albo w ogóle ostatecznie przeżywa jeden.
Więc <clears throat> to na pewno było trudne. I ja też jak studiowałem to, znaczy zanim zacząłem studiować, słyszałem od wielu studentów różnych kierunków, nie italianistyki, co warto podkreślić, że studia są piękne, bo mamy tam tak zwany termin zerowy, pierwszy, drugi, trzeci, jak ktoś chce, to nawet czwarty, że są warunki, że są grupy pościgowe i że generalnie jakoś to się zda prędzej czy później. No i może na tych innych kierunkach tak, ale nie na italianistyce. U mnie był pierwszy termin i drugi termin i ten drugi był ostatni. Jeżeli się nie zdawało, no to po prostu nie mogło się dalej kontynuować tej nauki i po prostu trzeba było od nowa na te studia aplikować albo powtarzać rok. Już słyszę, jak tam burzą się niektórzy i mówią, jak to nie było zerówek, skandal. No, zerówka to jest dobra wola wykładowcy i nie musi tego wcale robić. I zdarzyło się może parę razy, no ale parę razy na te 3 lata to jest w sumie niewiele, że ktoś zorganizował termin zerowy. Ja jestem w stanie wykładowcę zrozumieć, dlatego że to jest dla niego dodatkowa praca. I on nie ma obowiązku tego robić. Natomiast nie istniało też w regulaminie nic takiego jak trzeci albo czwarty termin. Może być egzamin komisyjny, jeżeli się ma zastrzeżenia, nie wiem, co do przebiegu tego egzaminu czy sposobu oceniania, no to tak, ale nie ma czegoś takiego jak trzeci termin. I to jest spore utrudnienie, dlatego że w sesji mamy najczęściej egzaminów kilka. Zwykle, no uśrednijmy, że 6, które to egzaminy są koło siebie w bardzo krótkich odstępach, czasami właściwie w żadnym odstępie. No bo wyobraźcie sobie, mnie się zdarzało na przykład, że ja miałem 4 dni egzaminy jeden po drugim. Więc to jest taki maraton, po którym po prostu jesteście padnięci, jakbyście przebiegli 40 kilometrów umysłowo. Rozumiecie, o co chodzi? Dlatego ja jak, nie wiem, wracałem z egzaminu z włoskiego 4-godzinnego po godzinie 14, ja jeszcze musiałem dojechać z uczelni do domu, co mi zwykle przy korkach zajmowało około godziny. Wracam, jem obiad i ja ledwo żyję i nie mam nawet już siły na to, żeby jeszcze powtarzać coś na egzamin, który jest następnego dnia. Także zachęcam do tej regularnej nauki, bo bez niej moim zdaniem to na tych studiach się po prostu nie przetrwa.
Warto jeszcze powiedzieć o jednej kwestii, a mianowicie o tym, że niezdanie jednego z kolokwiów, które są organizowane, najczęściej nie pozwala na przystąpienie do egzaminu końcowego. I to jest też znacząca różnica między liceum a studiami. Mianowicie te oceny, które dostajecie, się nie sumują, nie dzielą, nie wychodzi z tego żadna średnia arytmetyczna. Po prostu każde z kolokwiów musi być zaliczone na przynajmniej 3, czyli to jest najczęściej 65% poprawnych odpowiedzi. Bywają też kierunki, przepraszam, bywają też takie przedmioty, że jest jakiś wyższy próg, na przykład 80-85%. W przypadku italianistyki na Uniwersytecie Pedagogicznym, tam gdzie robiłem licencjat, taki wysoki poziom był na przykład na języku polskim. I ktoś może powiedzieć, a to tam język polski, to przecież to każdy Polak umie. No zaskoczylibyście się, ile Polacy o języku polskim nie wiedzą. Naprawdę jest tego mnóstwo. Nawet, nie wiem, odmiana imion i nazwisk niektórzy w ogóle nie odmieniają i robią coś w stylu dyplom dla Jan Kowalski zamiast dla Jana Kowalskiego. No nie będę teraz tutaj mówił o tych wszystkich błędach, ale jest tego naprawdę sporo. I żeby uzyskać 80% poprawnych odpowiedzi z takiego egzaminu i kolokwium właściwie w tym przypadku, jest naprawdę trudno. Język polski ma tyle wyjątków, że nawet sobie z tego sprawy nie zdajecie. Kiedy ja wybierałem się na filologię, bardzo wiele osób mówiło mi: Adrian, pamiętaj, filologia to nie jest jak kurs językowy. Otóż błąd. Filologia to bardzo intensywny kurs językowy, na którym uczycie się jeszcze wielu innych rzeczy poza językiem. I trzeba o tym pamiętać, dlatego że jeżeli ktoś idzie na filologię włoską tylko po to, żeby się nauczyć języka albo żeby sprytnie zaoszczędzić na wydawaniu pieniędzy na kurs językowy, no bo po co mam wydawać tam 1600 zł na przykład na kurs językowy, powiedzmy roczny, jak mogę sobie pójść na filologię i to przecież też kurs. No nie. Oprócz tej praktycznej nauki języka włoskiego jest literatura, gramatyka opisowa, gramatyka kontrastywna, historia Włoch, wszystko co z tą kulturą jest związane. I tego jest bardzo dużo i nikt wam tego nie odpuści. Tak? To znaczy, to nie są przedmioty traktowane po macoszemu, tylko rzeczywiście jest tam mnóstwo pracy przy tym, mnóstwo lektur i trzeba o tym pamiętać, że To będzie w gruncie rzeczy nauka na bardzo wielu płaszczyznach. A jeszcze warto dodać, że jest jedna zasadnicza różnica między liceum a studiami pod względem formy. Otóż nie ma lekcji 45-minutowych, tylko są 90-minutowe. I uwierzcie mi na słowo, to ogromna różnica. I trzeba trochę czasu, żeby się przyzwyczaić i przestawić, bo niewiarygodnie się dłuży to 90 minut, poważnie. To jest na pewno znacząca różnica. Oprócz tego od bardzo wielu osób słyszałem, że najtrudniejszy jest pierwszy rok. Ale powiem Wam tak. Najtrudniejsze były pierwsze 3 lata do licencjatu i pierwszy rok magisterki. No i właśnie piąty też. Także dla mnie najtrudniejsze było pierwszych 5 lat. I można śmiało powiedzieć, że ja odpoczywam dopiero w pracy. Także te studia nie pasują do opisu studiowania, jaki został wykreowany przez bardzo wiele osób. A jeszcze z takich technicznych kwestii, to trzeba też podkreślić, że już na drugim roku najczęściej prawie wszystkie zajęcia są prowadzone w języku włoskim. Z pewnymi wyjątkami oczywiście. I to też dodatkowo motywuje do jeszcze intensywniejszej pracy nad językiem, dlatego że wyobraźcie sobie na przykład zajęcia z literatury. Omawiane są jakieś zagadnienia, książki w języku włoskim. I robicie notatki, ale niektórych słów nie rozumiecie. Na szczęście język włoski jest na tyle prosty w swoich zasadach wymowy i pisowni, że jesteście w stanie zapisać to, co słyszycie. No i potem wracacie do domu i pierwsze, co musicie zrobić, zanim zaczniecie się uczyć tych zagadnień, to musicie sobie przetłumaczyć wszystkie te słowa, których nie rozumiecie. Czyli nauka literatury włoskiej odbywa się w gruncie rzeczy w dwóch etapach. Pierwszy to przetłumaczenie tego, czego jeszcze nie rozumiecie, a drugi to nauczenie się tych zagadnień. I uważam, że to jest bardzo trudne, bo schodzi na tym mnóstwo czasu i też zdarzają się na przykład takie sytuacje, że ciężko jeszcze na drugim roku tak płynnie odpowiadać i to też jest dodatkowy czynnik stresogenny. Więc z jednej strony trudno, a z drugiej strony powiem Wam, że dzięki temu tworzą się bardzo podobne warunki jak do tego, gdybyście we Włoszech byli i mieszkali. Bo na uczelni prawie wszystko po włosku. Wracacie do domu, trzeba we własnym zakresie dużo pracować, odrabiać zadania domowe.
Czytać a włoskie artykuły, magazyny, oglądać telewizję, słuchać radia, trenować we własnym zakresie. I to wszystko sprawia, że zanurzacie się w języku, tak jakbyście po prostu byli we Włoszech. Bardzo wydajne do tego stopnia, że spokojnie na drugim roku italianistyki, czy właściwie powinien powiedzieć po drugim roku, jesteście w stanie się bardzo sprawnie komunikować w języku włoskim, nie robiąc jakichś dużych błędów, a wachlarz tematów, które przez te 2 lata omówicie na zajęciach, jest tak potężny, że potem w gruncie rzeczy w dalszych etapach edukacji to jest szlifowanie tych umiejętności, poszerzanie tego słownictwa o zagadnienia specjalistyczne. I też warto się tutaj chwilę zatrzymać. Będą na drugim i trzecim roku omawiane zagadnienia prawnicze, biznesowe, medyczne, jakieś bardzo szczegółowe kwestie specjalistyczne. I tutaj też jest problem, bo przeciętny Kowalski, albo nawet nieprzeciętny, który dostał się na filologię włoską, może mieć problem z ogarnięciem terminologii prawniczej po polsku. I najpierw trzeba ten kosmos prawniczy ogarnąć po polsku i potem przełożyć i przetłumaczyć sobie ten kosmos na drugi kosmos, tylko w wersji włoskiej. Trzeba ogarnąć dwa kosmosy jednocześnie. Powiem Wam, że to jest kosmos. Wydaje mi się, że filologia obca, niezależnie od tego, czy to italianistyka, czy jakakolwiek inna, to jest w ogóle jeden z trudniejszych kierunków humanistycznych. Dlatego, że oprócz tej regularności pracy, która jest bardzo trudna, bo jest ogromna pokusa, żeby nic nie robić, słuchajcie. Żeby imprezować, żeby szaleć, żeby rozwinąć skrzydła. I bardzo często <laughs> wiele osób tej pokusie ulega, ze mną włącznie. Też miałem taki etap, że myślę, Matko Boska, to zaraz ta sesja, to za pół roku miało być dopiero, a wiecie, to po prostu dzisiaj się zaczynają zajęcia w październiku, a jutro już jest sesja. No mniej więcej tak szybko to leci. I powiem Wam, że sesja zaskakuje studentów podobnie jak zima drogowców, czyli co roku, a właściwie w przypadku studentów co pół roku zaskakuje nas ta sesja. Dopiero jak się studentowi zaczyna dupsko palić, to się wtedy bierze do nauki. Chociaż są wyjątki oczywiście. Jest jeszcze jeden aspekt, o którym chciałem powiedzieć, a mianowicie potrzeba takiego wszechstronnego i ogólnego wykształcenia filologa. Z tego względu, że bardzo często na egzaminach ustnych czy przy pisaniu rozprawek trzeba znać się na bardzo wielu rzeczach, Mieć świetnie przemyślane wiele zagadnień i tematyk, dlatego żeby potem na przykład stworzyć tekst mający 250 słów, czy wypowiedzieć się ustnie w kilka minut, na przykład na temat praw kobiet w Europie, albo strefa płatnego parkowania, dobrze czy niedobrze, czy muzea powinny być finansowane z budżetu państwa, czy tylko z biletów, odnawialne źródła energii, ekologia, aborcja, przyczyny niechęci młodzieży do brania udziału w wyborach, tatuaże, ich plusy, minusy, jak ludzie do tego podchodzą, czy montować monitoring w miastach, czy nie, czy to dobrze, czy wręcz przeciwnie, przemoc w sieci. No przeróżne są takie zagadnienia i z jednej strony ktoś może powiedzieć, no o Jezus, no to co to za problem. A jednak jest, dlatego że bardzo często wydaje nam się tylko, że to są na przykład rzeczy oczywiste. To są banały, na które można gadać i gadać. No i może niektórzy to potrafią, ale najczęściej jest tak, że nie mamy przemyślanych tych tematów od A do Z, a w trakcie takiej wypowiedzi czy rozprawki, którą trzeba napisać w godzinę, to powinno mieć ręce i nogi, to musi być w odpowiedniej formie, to musi mieć jakąś strukturę i to w gruncie rzeczy nie jest wcale taka prosta sprawa. Mam nadzieję, że troszeczkę wyjaśniłem i pomogłem tym, którzy się zastanawiali, jak wygląda italianistyka, czy warto studiować. No i cóż, to wszystko. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Ciao!